It's my life. Dzień dobry wszystkim.
Tak. Starczy. Do widzenia.
No, to wszystko w dzisiejszym filmie. <laughs>
Zapraszamy ponownie.
Zapraszamy ponownie, nie subskrybuj. Witamy Was serdecznie, MGR.
I Łukasz.
Przepraszamy za długą naszą nieobecność. Ile nas nie było, z 2 miesiące?
A może być, bo w czerwcu nagrywaliśmy ostatnio gdzieś.
Tak, w czerwcu było nagrywane gdzieś ostatnio, ostatni temat. I tak pomyśleliśmy, że coś na ścieżce dzisiaj z Wami pogadamy, znowu coś ciekawego przy niedzieli. Jednak będą to troszeczkę dzisiaj inne informacje od tych, które do tej pory mieściliśmy na tym kanale. Nasza długa obecność była spowodowana ostatnio trochę takimi przemyśleniami, jakby chociaż nie powtarzać i nie zgłębiać ciągle jednych i tych samych tematów, które tak naprawdę z wami poruszamy na różnych vlogach odnośnie właśnie obalania czy omawiania różnych wątków religijnych, tak można powiedzieć, Łukasz, jakoś.
Tak, powiedzmy wprost, jesteśmy trochę zmęczeni, powiem szczerze, tym ciągłym gadaniem o świadkach Jehowy, bo tam praktycznie nic się nie zmienia. Mówiąc najprościej, organizacja się sypie i każdy człowiek, który bada ten temat, widzi to.
Dlatego my też nie chcemy was zamulać jednymi tymi samymi tematami i naprawdę chcieliśmy tak trochę przemyśleń jakiś zrobić w tej sprawie, choć tak naprawdę tych przemyśleń nie było, bo dopiero teraz włączyliśmy kamerę i będziemy mówić to, co nam się na język nasunie.
A, coś wymyślimy. Jeśli mogę kontynuować, powiem tak.
Ta, mów, no.
Na początek powiedzmy o jednym z artykułów, który był chyba sprzed 2 miesięcy odnośnie wiary. Wiadomo, wiara jest czymś, co wzbudza nas przekonanie, że ktoś lub coś istnieje. Nawet świadkowie Jehowy przyznali, że jest to rzecz, która wymaga dowodów, nie należy wierzyć na słowo. A kiedykolwiek pytamy świadków Jehowy o jakąś kontrowersyjną naukę, okazuje się, że wszelkie wyjaśnienia rzekomo na poparcie danych nauk należy łykać jak słowo, jak pelikan i nie ma mowy o żadnych dowodach, bo przecież te najbardziej znane nauki typu o niewolniku, o cielcu kierowniczym, które i tak nie mają uzasadnienia w Piśmie Świętym, nie, świadkowie Jehowy nie są w stanie tego udowodnić tymi wersetami, które rzekomo podpierają to twierdzenie, tak?
Kombinerki.
To jest na początek.
Chyba nas będziecie stamtąd słyszeć, mam nadzieję. Od czasu do czasu jakiś wiaterek zawieje, ale to chyba nic nie szkodzi, nie? O. Chciałbym odpowiedzieć na pytania trzech użytkowników. Maja, Jan Kowalski, Jan Gryko. Najpierw zdrówko wszystkich.
Soczek cytrynowy. Żaden alkohol, jakby co. Dlaczego? Zastanawiam się, dlaczego jesteście na różnych kanałach banowani. Za to, że opowiadacie swoje poglądy religijne. Nie będę wypowiadał akurat nazw kanału, bo nie o to chodzi w tym filmie. Jednak to wszystko wskazuje na to, że wy, pisząc takie komentarze, że jednak Słowo Boże czytacie, że macie pojęcie o tym, co mówicie. Zwłaszcza tutaj bardziej Maja bym powiedział, choć Maja i Jan Gryko to oni tak troszeczkę lubią między sobą też jakieś swoje racje udowadniać, ale po tym jak czytam wasze komentarze, wy jesteście naprawdę bogobojni ludzie. No i Jaś Kowalski oczywiście. Z tego wszystkiego wynika, że bardzo fajnie się wasze komentarze czyta, bardzo fajnie oczywiście. No, od czasu do czasu coś podyskutować z wami na różne jakieś tematy, ale chciałem tylko wam powiedzieć w tym wątku, że bardzo fajnie się to czyta, co wy piszecie. Czasami komentarze są kilometrowe, ale fajnie, fajnie je się czyta i fajnie to wszystko wygląda. Dlatego na moim kanale zostaniecie, nie będziemy was tutaj ani banować, ani usuwać, tylko dlatego, że inne zdanie macie na ten temat. Możecie pisać dalej, no i dla was oczywiście pozdrowienia i zostajecie na naszym kanale, nie będziemy was banować, jak to tam jakieś inne kanały mają w zwyczaju po prostu, nie? Bo jakąś inną swoją rację macie na temat jakiegoś tam poglądu, który rozmawiamy w temacie religijnym, co nie? No. I tyle.
Ja może się odniosę do tego błogosławieństwa, jak to jest w organizacji Świadków Jehowy. Niedawno słyszeliśmy komentarz, na jednym z broadcastingów powiedziano, że ciało kierownicze kupiło nowe maszyny drukarskie i przy okazji zwolnili kilkaset osób pracujących w tej drukarni. Czy to jest błogosławieństwo, że zwolnili kolejne osoby, które wcale nie musiały być zwolnione?
Gdzie takie osoby mają się podziać potem?
Widać wyraźnie, że organizacja szuka oszczędności. Kolejnym krokiem, co zrobili, to teraz podobno ma być prowadzona jakaś rezolucja, że każdy braciszek w zborze ma płacić taki mikroabonament każdego miesiąca na cześć ciała kierowniczego. 2 zł jest na razie w Polsce przyjęte, ale to się może zmienić, bo wiemy, że czytając list ciała kierowniczego w tej sprawie wywnioskujemy, że starsi mają przeprowadzić wywiad z każdym członkiem zboru, kto ile zarabia. I potem sobie ustalą, ile będziecie płacić miesięcznie abonamentu za korzystanie z sali królestwa.
Ale to jest za korzystanie z sali, ale za służbę polową to też jakiś abonament, czy nie?
A do tego jeszcze nie dotarłem. Aha. Jest to pewna kwestia przyszłości. Więc tak to zobaczmy na te błogosławieństwa. Organizacja ciągle robi cięcia, ciągle szuka kasy, a owieczek ubywa regularnie. Świadczą o tym chociażby ich roczniki. Wystarczy przeanalizować sprzed 2 lat rocznik. Tak jak już to rozmawiałem dzisiaj z MGR-em, że w kwestii jednego roku w całej tej tak zwanej działalności ogólnoświatowej odeszło prawie 170 tysięcy braciszków.
Widać wyraźnie, że braciszków z każdym rokiem ubywa. Po prostu nie da się zaakceptować różnych nauk, które oni głoszą, dlatego, tak? Bo wiemy przecież, że studiując na początku te wszystkie tak zwane nauki, one tylko tworzą pewien obraz, ale nie pokazują, jak wewnątrz działa ta organizacja. I o tym dopiero się przekonujemy po iluś tam latach życia w organizacji, nie?
Tutaj ten wątek, co teraz poruszyłeś, to <clears throat> chcielibyśmy was odesłać do filmu, który nagraliśmy, Ścieżka na Stary Tunel, który też znajdziecie na naszym kanale.
Tak.
I tam jest bardzo szczegółowo przez Łukasza powiedziane właśnie, jak wygląda na samym początku z takim studium biblijnym, które jest to takie złudzenie na samym początku, jak wygląda, można powiedzieć, ten
To jest taka iluzja, tak jest, rzeczywistości, która w ogóle inaczej wygląda, jak człowiek przejrzy na oczy.
iluzja tej nauki. No.
Powiem krótko jeszcze o innej ciekawej rzeczy, bo teraz z pewnością wielu was słyszało o tym kolejnym zlocie Świadków Jehowy na tak zwany kongres pod hasłem Miłość jest wieczna. I teraz pomyślmy sobie chwilę o tej miłości. Miłość do czego? Bo czy tu chodzi o jakieś przywiązanie braterskie, jakąś więź rodzinną? No raczej nie, bo przecież wiemy, co się dzieje u Świadków Jehowy, bo wystarczy, że jeden człowiek rodziny zmieni zdanie, to pobudzani wielką miłością Świadkowie Jehowy rozbiją im rodzinę, bo zakażą kontaktów z wykluczonymi członkami rodziny. Więc o takiej miłości jest tu mowa? Nie. Raczej ten hasło kongresu bym zmienił na miłość do pieniędzy jest wieczna.
Jeszcze tutaj też odeślemy was chętnie do tego filmu, co odpowiadaliśmy na komentarz Ronalda, <clears throat> gdzie właśnie rozmawialiśmy na temat problemu z wierzącymi w rodzinie, tak? A jak to jest, jak wygląda właśnie kwestia <clears throat> w rodzinie, jak potem z tymi jest kontaktami.
Aha, to kwestia jak... No.
Też mamy akurat osobny na to filmik i no i zachęcamy was do tego, tak, nie będziemy się powtarzać, dlatego linka też umieścimy w opisie tego filmu i będziecie mogli sobie tam przejść i też posłuchać, jak odpowiadamy na tą kwestię bardzo szczegółowo.
Nie chcemy się powtarzać, tak jest. Krótko powiemy jeszcze tak, jak już powiedzieliśmy na początku, organizacja się sypie na każdym kroku. Wystarczy przejrzeć różne posty, jakie są publikowane i okazuje się, że w toku są kolejne rozprawy sądowe w sprawie pedofilii w różnych krajach. Niemcy, Francja, nawet w Stanach Zjednoczonych jest około 50 pozwów w trakcie. I organizacja się sypie, bo brakuje kasy na te odszkodowania.
A powiedz teraz, jak to ma wyglądać z tym, że oni coś tam teraz walczą, żeby w sądzie było tak, żeby dane osobowe nie były ujawniane, żeby zatajniane były dane.
No, teraz skierowali do Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych taką sprawę, że chcą, żeby wszelkie dane osobowe na temat pedofilii zostały utajnione i żeby ciało kierownicze nie musiało ich ujawniać, nawet podczas spraw sądowych, tak? No pomyślcie sobie, co się wtedy stanie, kiedy takie dane zostaną utajnione.
To nie przejdzie, nie ma szans najmniejszych.
Po prostu wtedy do organizacji przychodziliby chyba masowo pedofilie, bo to byłby raj dla pedofilów, jednym słowem.
Bo skoro człowiek, który dopuścił się takiego rażącego czynu, byłby ukrywany przez organizację i sąd nie mógłby z tym nic zrobić, no to jak to świadczyłoby organizacji? Więc my też po cichu z MGR-em wierzymy, że sąd nigdy się na to nie zgodzi oczywiście.
Nie. Jakby się zgodził, to naprawdę byłby to największy absurd, jaki kiedykolwiek moglibyśmy usłyszeć ze strony prawa takiego ogólnego, nie? Jak prawo funkcjonuje, jak funkcjonuje sądy, jak funkcjonuje ogólnie taki ten całokształt sądu i wykonywanie wyroków, nie? Ale to jest naprawdę zabawne. No i ten abonament to mnie dzisiaj rozśmieszył z samego rana, jak mi opowiedziałeś właśnie, że za 2 złote dopiero będzie wstęp raz w miesiącu na salę Królestwa za 2 złote.
No wiecie, kto wie, czy jeszcze trochę przy każdym zebraniu nie będziecie płacić 2 złote za skorzystanie z zebrania.
Nie?
Będzie to przymusowo dobrowolna opłata, czy dobrowolny przymus, no jakoś tak to nazwać, żeby skorzystać z tych niby darów duchowych, tak? <laughs>
Jezus powiedział do swoich uczniów, jak przyjdziecie do mnie, to macie płacić po 2 złote za wstęp do mnie, czy co?
Powiedzmy tak. Wiecie co?
<laughs>
Podam wam taki śmieszny przykład. Bo tak, o Bogu pisze takie wspaniałe zdanie w Biblii, że otwiera swą rękę i zaspokaja pragnienie wszystkiego, co żyje. A co robi Bóg Świadków Jehowy? Otwiera swą rękę i zabiera im wszystko, co mają. Tak, bo brakuje pieniędzy, owieczki same odchodzą, rodziny są rozbijane. To jest zagrabienie mienia, na które kiedyś sobie może pracowali, teraz już nie.
Organizacja Boża, jedynego prawdziwego Pana Boga.
Tak.
Ale coś ciężko z tym waszym Bogiem, no musimy przyznać tutaj rację, no bo sam wasz Bóg nie ma pieniędzy.
No, szuka ciągle, owieczki chociaż przychodzą, to i tak nie chcą płacić, bo po roku odchodzą już.
No, nawet sam Bóg nie ma pieniędzy, masakra to jest. No.
Może trzeba będzie z tym Bogiem Świadków Jehowy pogadać, żeby wziął jakiś kredyt, bo chyba długo nie pociągnie organizacja, jak w końcu będzie musiała wypłacić się za wszystkie odszkodowania, te sprawy sądowe, które są w toku.
Na własne życzenie to wszystko. <laughs> Normalka.
Tak, mi się wydaje, że od momentu, kiedy ta sprawa z Australią została ujawniona, tak po cichu se myślę, że nastał tak zwany wielki ucisk dla organizacji.
No i teraz
Bo ludzie dostrzegają to i już nie dają sobie wmówić, że to jest święta organizacja. I wychodzą, o czym świadczą chociażby ich roczniki. Wystarczy poczytać, każdy ma do tego dostęp.
będziemy sobie szli dalej, dalej rozmawiali, nie?
Tak.
No. Tak zmieniając troszeczkę temat, chcielibyśmy z wami pogadać o czymś takim jeszcze jak moglibyście nam zostawić różne jakieś ciekawe tematy w komentarzach do omówienia. Niekoniecznie zawsze musimy rozmawiać na tematy religijne. Jak macie coś ciekawego innego, co byście chcieli usłyszeć, to też możemy wspólnie nagrać, bo Łukasz też na inne tematy jest otwarty, też gadamy i o różnych rzeczach i
Tak, bo jeśli mogę wtrącić, my po prostu trochę jesteśmy zmęczeni. Fakt, że od roku czy dwóch nagrywamy te filmy.
no.
Ale już trochę jesteśmy zmęczeni, bo w sumie nic nowego się nie dzieje. Fakt, organizacja się sypie i każdy to widzi.
I chętnie byśmy jakieś inne ciekawe tematy poruszali na ścieżkę, jakbyście oczywiście chcieli usłyszeć o czymś, o czym można było pogadać, to oczywiście zostawicie tematy w komentarzach, my przeczytamy to wszystko, przeanalizujemy.
Chyba że pozostawcie jakąś ewentualnie naukę, którą wam nie odpowiada, to spróbujemy ją w jakiś sposób logiczny wyjaśnić.
No. I też się przełączą na pewno do tej nauki też osoby, które zostawią komentarz pod tym filmem, bo są takie osoby, które też naprawdę, no, fajnie się czyta te komentarze i normalnie można siedzieć, ciasteczka podjadać, pić Pepsi i kurde patrzeć na te komentarze fajne. No a możemy gadać o wszystkim tak na dobrą sprawę, jeśli chcecie, by ten kanał został, bo ja szczerze osobiście nie mam pomysłów, jeśli chodzi o ten kanał. Od czasu do czasu Łukasza zapytam, czy coś nowego by chciał powiedzieć, czy coś nowego moglibyśmy nagrać, coś wam dopowiedzieć, bo też nie chcemy jakiejś takiej, przepraszam, jakiejś dużej nieobecności, nie chcemy tak zostawiać, bo fajnie by było to zacząć.
Ja powiem tak. No.
Ja wam powiem tak, na samym początku te urbexy troszeczkę, to też był taki temat, można powiedzieć, początkujący na tym kanale, bo ja zupełnie miałem też inne zamierzenie co do tego kanału, w ogóle nie było w zamiarze takim, żeby rozmawiać tutaj na tematy religijne trochę, a tak się jakoś fajnie złożyło, bo to po części było tak naprawdę odpowiedź na widzów, które kiedyś poruszyliśmy na jednym z moich live'ów na retro kanale, ale to już było dawno temu, z 2 lata jak nie lepiej. I tak to jakoś wyszło właśnie, że żeśmy się tak rozgadali, rozgadali, rozgadali. Różne szczegóły żeśmy poruszyli z wami. Jednak jak Łukasz już wspominał, no nie ma sensu drążyć praktycznie jedno i to samo, dlatego od czasu do czasu coś możemy innego ponagrywać, albo ja sam coś mogę ponagrywać, albo nie wiem, dam Łukaszowi dostęp do kanału mojego, login, hasło, no i sobie wejdzie i może sobie sam coś ponagrywać, najwyżej jak będzie miał chęci, różne jakieś ciekawe. Bo ja też mam swoje hobby oczywiście, takie już osobne, też mam czym się zajmować i
Chciałem się odnieść do tego na chwilę.
możemy coś innego też robić.
Powiem wam tak, że nawet ja ostatnio raczej usunąłem tą stronę jw.org, bo po prostu tylko niepotrzebnie denerwuję się sam, czytając te ich toksyczne publikacje typu Strażnica czy Przebudźcie się.
No.
Po prostu ja jak biorę, załóżmy, kolejny egzemplarz, wertuję tę stronę i ciągle widzę to zdanie, że Bóg posługuje się ciałem kierowniczym i musisz być posłuszny niewolnikowi, bo tak nakazał Pan Jezus. Kogo by nie wzięła nerwica, słysząc takie słowa. Po prostu mam dość czytania tych toksyn, karmienia się tym, a poza tym jestem i tak w grupie pewnych byłych ex-świadków Jehowy, którzy na bieżąco mówią tam o różnych sensacjach.
Ale literatury raczej już nie czytam, po prostu chcę z tym skończyć, bo ten efekt odstawienia, zespół odstawienia po wyjściu z JW Orga po prostu już u mnie praktycznie minął. No i czas praktycznie jakiś krok naprzód zrobić, czymś innym się zająć, tak?
Zająć się czymś innym, no. Tak.
Oczywiście jak będą jakieś tam nowe, ciekawe sensacje w tej organizacji godne uwagi, na pewno opublikujemy jakiś nowy, krótki filmik. Ale raczej już tych nauk po prostu nie chcemy analizować. Powód jest prosty. Wiemy, że to jest kłamstwo i wystarczy wziąć jakikolwiek starszy przekład Pisma Świętego, porównać z najnowszym, który wydali.
Mhm.
Czy każdy człowiek, który to przeczyta, dostrzeże różnicę. I po co się powtarzać ciągle, prawda?
Jasne. Ale <clears throat> właśnie, tak jak teraz Łukasz tutaj mówi, to my jeszcze chcemy wam tak dopowiedzieć. Najważniejszą kwestię z tego wszystkiego, co tak naprawdę omawialiśmy, co tak naprawdę mówiliśmy, że na samym końcu to jest tak, że my wierzymy w Pana Boga. Wierzymy, że On istnieje, gadamy cały czas na Jego temat. Nie pomawiamy, nie kłamiemy na różne jakieś rzeczy na temat Pana Boga. Po prostu w Niego wierzymy z całym nastawieniem i to nie jest tak, że my po prostu rozgrzeszamy, jaki to Pan Bóg zły i niedobry, tak, i mówimy to ludziom na YouTubie, bo to nie jest nasz zamiar przede wszystkim i nigdy taki nasz zamiar nie był od samego początku.
Powiem krótko, każdy z nas, no,
Jesteśmy przekonania i nastawienia tego, że kiedyś zmartwychwstaniemy i czy tego dostąpimy, no to może dostąpimy, może i nie, to zależy od nas. Zobaczymy, jak też Pan Bóg będzie nasze serce widział, nasze nastawienie, ale jesteśmy przekonani i cały czas w Niego wierzymy i rozmawianie o Bogu nigdy się nie znudzi, tak na dobrą sprawę.
powiedzmy krótko, że oboje nawet poprzez te kilka lat czy kilkadziesiąt, jak w moim przypadku, mamy jakąś wiedzę biblijną, bo chociaż karmiliśmy się toksyczną strażnicą przez ileś lat, to jednak czytaliśmy też Biblię. I dostrzegamy różnice, ale nie o tym chcemy gadać. Po prostu my między sobą rozmawiamy o tym, co w Biblii pisze, a nie w strażnicy. I to nas pokrzepia, bo wiemy dobrze, że jedyną prawdę, jaką objawiono, to są nauki Pana Jezusa i tego się trzymamy w życiu.
Tak.
Bo tylko w imię Pana Jezusa można osiągnąć zbawienie, a nie w imię organizacji. I tego się trzymajmy.
Oczywiście. I my też chcemy, też chcielibyśmy tego, żebyście mogli, żebyście chcieli i nie zniechęcali się przez różne jakieś w życiu problemy i tak dalej, bo Pan Bóg nie istnieje, bo nie wiem, bo jakiś problem został nierozwiązany. Dziś z Łukaszem żeśmy dużo gadali o tym, że co to by było za życie, gdyby Bóg rozwiązywał wszystkie nasze problemy. I my byśmy tak na dobrą sprawę mogli siedzieć i patrzeć się w telewizor. To nie byłoby życie, zastanówcie się. Nie zwalajmy wszystkiego, to co się dzieje, nie zwalajmy na Boga, że to Jego wina i tak dalej, bo wcale to nie jest Jego wina. Po prostu my, ludzie na ziemi, sami sprawiliśmy to, że tak dziś życie wygląda, a nie inaczej. Człowiek się sprzeciwił. Człowiek stwierdził, że może rządzić się sam, że Boga nie potrzebuje, a tak naprawdę gówno prawda. Mamy dzisiaj tego efekt, jak to wygląda. No.
Kończymy na dzisiaj.
I będziemy sobie kończyć na dzisiaj, dlatego jak chcecie, to możecie zostawić nam w komentarzu jakieś ciekawe tematy do poruszenia na następny odcinek. Ewentualnie możemy zupełnie o czym innym gadać, nie musimy rozmawiać już o religii. No i czekamy na jakieś wasze ciekawe propozycje. Wam życzymy dużo błogosławieństwa, wszystkiego dobrego i pozdrawiamy, dużo zdrówka.
Pozdrawiamy. Na razie.
Na razie.